Witam, tu Aristejo. Zobaczmy, co nas czeka w kolejnej planszy. Hmm. Muszę dosyć szybko opanować środek, gdyż tu widać wyraźnie, że wszystko tego będzie zależało i dosyć długa droga jest. No nic, go. Sawmill, magazyn, koło. Jeszcze to. O, i szybko ruszamy w ten kierunek. Jedzenie. Drewno. No jeszcze trochę brakuje. O, ruszamy, dobra. To trzeba szybko odblokować. Magazyn jest po prostu ważny. Złoto. Potrzebuję złoto. Tu jest złoto, dobra. E, jak zbudujemy kowala, to będzie nam upgradował narzędzia do konstrukcji i budowy dróg. Go. E, złoto. Aha, tu jest, dobra. O, kamień też trochę pozyskajmy. W ogóle widać, że jest problem na żywność, gdyż tylko dwa źródełka. Ale, no, tu będzie trzecie. Muszę po prostu jak najszybciej to zbudować, a do tego celu potrzebuję po prostu drewna. O, tego szybko przekupmy. Póki mam jedzenie. No i to mi pozwoli budować kopalnię złota. Oj, to mogłem pierwsze, o, zegarek jest fajnie. Tak, i teraz może to ruszy. Oj, brak drewna. A, i to ma ruszyć. No przecież to jest podstawa, co ja robię. Szybciej pozyskujcie drewno. Jest, dobra. Może teraz to ruszy. Jest, dobra. I teraz to trzeba szybko. No to ta deska jak najbardziej warto. O, to, dobra, rozbudujmy to. Nieźle. Na razie się rozkręcam. O, złoto już w końcu jest. No, i owoce, i to trzeba szybko rozbudować. Okej, deski, owoce, go, go. Mhm. O, to rozbudujmy, będzie dodatkowy robotnik i to trzeba będzie rozbudować dla lepszego bonusa. Eee, o, tu są jeszcze drzewka, fajnie. Ale niestety wąskie gardło z powodu tej łódeczki, więc... Aj. Także jedna rzecz naraz. No ale nie, źle. O, jest, dobra, bonus. Misiek, spadaj. Nie bawimy się dzisiaj. Okej. Może zatrzymam zegar.
O, dobra, niech to, niech to się zacznie rozbudowywać. To mam teraz bloka na jedzeniu. No, poważnego bloka. O, tu jest, dobra. I tu też. No i będę miał stałe dostawy, tylko muszę to rozbudować. Zdecydowanie tak. Dobra, teraz zbierzmy, co by tu rozebrać. Może najpierw to. Aha, to trzeba będzie naprawiać. Jest pierwsza żywność. O. Muszę zwracać większą uwagę na żywność, gdyż po prostu jej najbardziej brakuje w tej chwili. O, tu się trzeba będzie dostać. To teraz priorytet idzie na tą drogę. Okej. Zaczniemy już pozyskiwać wszystko. O. Za chwilę to rozbuduję. O. Okej. Żywność. Minimalna żywność jest potrzebna. A może to? O, dobra, weźmy to, to. O. O, to rozbudować. Tu się za chwilę wyprawię. Okej. Jest złoto, dobra. I jeszcze to pozyskam. Chociaż złota trzeba przyznać, że mam dosyć dużo. Więc na razie sobie z tym dam spokój. A preferujmy żywność. Żywność, deski i kamień w sumie. O. Wyjdziemy tutaj. O, tu jest. Oj, jest żarcie, dobra. Jest de- deski też pozyskamy. Chodzi o zasypanie tego tutaj przejścia. Jest, dobra. Uzyskamy dojście do tych dwóch budynków. O, o czymś takim myślałem. Jeszcze to trzeba podnieść. Żegnamy. A, dobra, to rozbierz. Pozyskaj. Znowu kopalnia złota. A. Szybka wyprawa po żywność. To trzeba szybko rozbić. Aha, z kamieniem stoję kiepsko, dobra. Dobrze wiedzieć. Potraktujemy to priorytetowo. No i tradycyjnie żywności brakuje. Właściwie najlepiej to ze złotem stoję. Dobra, mam już dochody z kamienia. Dobra, mostek się przyda.
Tak. Tak, na razie więcej zużywam kamienia niż wytwarzam, dlatego będę pozyskiwał te źródełka e, najbliżej położone. O, tych kamieni, które po prostu leżą. Dobra. Tu muszę się dostać, gdyż są aż dwa ważne bonusy. Znaczy nie bonusy, tylko te wymagane questem. Okej. Odbijamy się tu. No znowu z żywnością jest problem. No właśnie, to po to idę. Ale na razie tego nie biorę, bo jest po prostu problem z żywnością, że lepiej zużywać to w innych celach. No żywność, żywność. O. Jest, dobra. Pięknie to rozdysponowałem. Czas jeszcze nie jest zły. Ale ten zegarek to chyba będę musiał zostawiać na takie właśnie końcówki, żeby mieć większy spokój. Żywność, żywność. To się przyda. O, jest, dobra. Desek już nie biorę. O, jest, dobra. To teraz moja cała uwaga będzie się skupiała w tym rejonie. Gdyż wszystko, co potrzebuję, tu się znajduje. O, jeszcze to warto też przynieść. Nie wiadomo, ile tego kamienia tutaj zużyję. Aj. Szybko, go, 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 go. Jest, dobra, możemy rozbierać.
Żywność, tu, tu. O, buduj. No dalej, dalej. Przynieś to. Buduj. Żywność. Jest, dobra. O, jeszcze to. Nieźle. Chyba damy radę. Aha! <laughs> W końcu byście mogli się przejść po to, nie? Ha. Ale bym skopał sprawę. No jeszcze nie wygrałem. Jest. Tak. No, trochę się rozbudowało. Dziękuję wszystkim za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam do kolejnego. Trzymajcie się.